Proszę pana, podobno pan nas wzywał.
Oczywiście, Watterson otrzymuje mnóstwo skarg, co u licha w was wstąpiło.
Panie dyrektorze, mogę być z panem szczery?
E, ja... E, tak.
Wydaje mi się, że pana związek z panną Simian wpływa negatywnie na pana wizerunek.
Absolutnie zgadzam się z Gumballem. Z tego powodu moja edukacja na tym cierpi.
A poza tym, panie dyrektorze, stać pana na coś o wiele lepszego niż to.
Ym...
No tak, dziwnie wykorzystujecie tę szczerość. Chyba spróbujemy czegoś innego. Chciałbym, żebyście poznali mojego przyjaciela. E, jeszcze chwila. E, dzień dobry, dzieci. Jestem niedźwiadek Szczeruś.
No tak.
Jestem tu, żeby wam wyjaśnić, że prawda nie jest czarno-biała, ale jak moje futro posiada odcienie szarości. Szarość, futro szare, tak. Dobrze, istnieją myśli, które są zbyt szczere, żeby je wypowiadać.
Szczerusiu, nie całkiem rozumiem, co możemy szczerze mówić.
Powiem to językiem, który wy, dzieci, zrozumiecie. Szczery rap. A, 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 szczerość to! Ja, a, u, a, szczerość to! Słuchaj mnie! Kiedy pragniesz być szczery, czujny, bądź! To prawda, więc do serca masz ją wziąć! No obudź się już! Poruszaj głową raz! Czy szczerym być, czy na? Kłamstwo jest czas, lecz kłamstwo też niezbyt wielkie musi być, bo będą łzy! No co tu kryć? No więc zanim coś znowu powiesz, pamiętaj, że każdy przypadek wymaga indywidualnego traktowania w zależności od tego, do kogo mówisz i od kontekstu rozmowy. Jakieś pytania? Nie? Świetnie. Do widzenia!
Hmm. Słuchaj, chyba załapałem. Trzeba mówić prawdę, chyba że musisz kłamać, a jak kłamiesz, masz się do tego przyznać. Chyba że rozmawiasz z kłamcą, bo jak on kłamie, a ty powiesz prawdę, to będzie kłamstwo, bo kłamałeś o mówieniu prawdy i całość będzie kłamstwem, będąc jednocześnie prawdą.
Proszę, dzieci, przywitajcie się z wężem cichaczem.
Cześć, Cicha!
Milczeć!
Ale...
Milczeć! Teraz pewnie wasze móżdżki kombinują. A co gdybyśmy chcieli powiedzieć coś ważnego? Cóż, musicie zapytać węża cichacza. Proszę, on nie gryzie.
Okej, co by...
Milczeć! Myślę, że moja praca zakończona. A, a, chłopaki! Słyszycie mnie? Powiedzcie coś! Nie mogę ruszyć rękami ani nogami! Musicie mi pomóc! Na moim biurku powinien leżeć złoty kluczyk. A nie, zaraz! Mam go tutaj! O matko, nie! Zaraz! Moje uda mi się... Aaaa! Sprowadźcie pomoc i to już!
Halo, policja!
Halo, halo! Dość mam tych głupich telefonów.
O, a wy gdzie tak pędzicie? Że, że, że co? Pan Small bujał się na krześle, wpadł do szuflady w szafce na dokumenty, zatrzasnął się, a wy chcecie tymi łamami go wydostać? Hmm. Pa, pa!
O! A! A! Chłopcy, czy to wy? Proszę, zróbcie coś! A! No, ale przynajmniej zamek się nieco poluzował. Jeszcze raz! A! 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 Nie chcę się narzucać, ale może byście spróbowali wyważyć łomami szufladę? A! A!
Stać, policja! Uff! Pójdziecie ze mną, mali chuligani!
Ale... Hmm.
Co nic nie mówicie? Gadać i to już!
Panie władzo, tu musiało nastąpić jakieś nieporozumienie.
Droga pani, jak patrzę w ich akta, to widzę, że mają wiele na sumieniu. Liczne antyspołeczne przejawy zachowania, niszczenie własności szkolnej, czy wreszcie podpalenie dyrektora.
A wszystko dlatego, że skłamali o ojcu, co zjadł im pracę domową.
No tak, zrobiłem to!